Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie nowe skrzynki. Jak możecie zobaczyć, jest nowy event, więc zobaczymy sobie, może akurat coś fajnego wyleci. Na ten odcinek mamy przeznaczone 291 zł, więc naprawdę dużo pieniędzy. Słuchajcie, wyniki z poprzedniego odcinka na skina o 15 zł możecie znaleźć już na moim serwerze na Discordzie, więc sprawdźcie sobie. W tym odcinku jak zawsze również można wygrać skina, wiadomo, jedyne co trzeba zrobić to używać mojego kodu w sklepie Oliwka, zostawić lajka, suba oraz w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. No i wyniki jutro będą na moim serwerze na Discordzie, więc no. Jeszcze słuchajcie, cały czas trwa konkurs, do wygrania są skiny o wartości 1000 zł, także słuchajcie, jeśli chcielibyście wygrać sobie takiego uspa, to musicie doładować z moim kodem za 8,40, na Digla 15 zł i na rękawiczki 30. Wiadomo, jak płacicie 30 zł, to automatycznie bierzecie udział w tych trzech konkursach. No i w sumie wszystko powiedziałam, więc możemy przejść do odcinka. Dobra, wiecie co? Na początek pootwieramy sobie tak po prostu te skrzynki i zaraz zrobi się jakieś bitewki. No dobra, trochę lipnie. Ale zobaczymy. O Boże. Czekajcie, jeszcze jedną sobie taką otworzymy. O dobra, na plus jest. Dobra. Może sobie na Jesterze pootwieramy te skrzynki, zobaczymy w ogóle, ile to kosztuje. No widzowie, jak na razie trochę lipnie. Dobra, zrobimy sobie bitewkę w takim razie. Może weźmiemy sobie po prostu... Albo czekajcie, zobaczymy, ile kosztuje. O Jezu, nawet nie mamy tyle pieniążków. Dobra, weźmiemy sobie takie dwie. Tutaj ile to kosztuje? O Jezu. Dobra, tak po dwie sobie weźmiemy w takim razie. A może dodatkowo jeszcze weźmiemy nową skrzynkę. Bo w sumie wakacyjne to wiecie. Może na trzech na underdogu. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że ktoś to łączy. Kurde, bitwa za 193 zł. Nawet nie ogarnęłam, nie patrzyłam wartości tej bitwy. Dobra, damy sobie boty. <clears throat> O Jezus Maria. Jak na razie lipnie widzowie, ale nie ma co. O Boże święty.
Ja pierdzielę, no nie wierzę. Nie, no nie wierzę. Chociaż... Nie no. Wątpię. Kurde, czyli standard. Ile mamy? 51 zł. Trochę nie poszalejemy. Ale zobaczymy. A i słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, żeby wziąć udział w konkursie o skina za 15 zł, to jest, nie wiem, kolor zielony, więc zapisujcie w komentarzach kolor zielony i wiadomo, trzeba zostawić jeszcze lajka, suba i wtedy możecie wziąć udział w konkursie na skina o 15 zł. Tak jak zawsze wyniki będą jutro na moim serwerze na Discordzie. Linka macie w bio do niego oczywiście. Kurde. Może damy sobie teraz... Damy też na upgraderze, chociaż nie wiem, nie wiem, czy będziemy mieli pieniążków aż tyle. Albo wiecie co? Nie będziemy na razie dawać na upgraderze, bo trochę bieda. Czekajcie. Dobra, będzie ok. Na dwóch na standard sobie damy teraz. Dobra, ktoś dołączył do nas. <clears throat> Dobra, jak na razie lipnie. O Boże święty. Chociaż nie. Myślałam, że to jest znacznie tańsze. Dobra. O kurde. Nie wiedziałam, że to 42 zł kosztuje. Dobra, widzowie, mamy wina, mamy wina. W końcu. Ile mamy? 93 zł. To teraz sobie weźmiemy na upgraderze. Chociaż wiecie, może nie będziemy robić bitew. Chociaż nie, dobra, zrobimy sobie bitwy, bo ej, no nie wiem, ten drop jakoś nie oddaje. Załadujemy sobie za wszystkie pieniążki. Dobra, zrobimy może... O nie, będzie nam brakować. Dobra, zrobimy tak. Na czterech na underdoga. Kurde, dołączają. No jeszcze Moniczka. <laughs> Moniczkę kojarzę z TikToka, z live'ów.
Dobra, jak na razie wygrywamy. Miejmy nadzieję... O Jezus Maria, no co się nacieszyłam. O Boże święty. Matka jedyna, czyli standard teraz byłby. Nie wiem, czy w ogóle jest jakaś skrzynka. Za taki budżet, dobra, mamy. Kurde, dobra. <clears throat> No nie wiem, coś te skrzynki nie oddają. A możecie napisać w komentarzu, czy wy akurat coś wygraliście fajnego. Dobra, 21 zł to... Kurde. Prawie byłaby... Ona chyba 100 zł kosztuje? Jakoś tak to było. Nie, już chyba nie mamy pieniążków. A nie. Mamy na jeszcze jedną. Kurde. No więc widzowie, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie odcinka. Przypominam Wam o dwóch konkursach, tym na stronie i o tym skinie za 15 zł. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.